FRIZ i WERSOW po miesiącu wrócili do internetu, a po ogłoszeniu filmu o ich związku i ślubie, który trafi do kin, są w ogniu krytyki fanów, którzy są tym zażenowani. Mianowicie mówiłem wam jakiś czas temu o plotkach i spekulacjach tiktokowych detektywów odnośnie rzekomego ślubu Friza i WERSOW, który miał to się odbyć w Grecji w ostatnich miesiącach, przez co zniknęli oni również wtedy z internetu, a byli widziani na lotnisku, gdzie właśnie mieli udać się do Grecji. I fakt faktem nie mogło być inaczej. TikTokowi detektywi oczywiście mieli rację i FRIZ i WERSOW faktycznie wzięli ślub. Jeszcze jaki?
Kocham cię taką, jaka jesteś.
Kocham cię takim, jakim jesteś.
Tak, film z ich ślubu trafi już do kin ósmego października. Gratulacje. Ale i rzekomo ślub ma być tylko jakąś częścią tego pełnometrażowego filmu, ale generalnie to film będzie dotyczył ich miłości w tych czasach online internetu, gdzie wszyscy chcą ich zniszczyć, życzą im źle, podważają im uczucia i tak dalej, i tak dalej. A po dalszą część tego newsa i więcej tematów oglądaj pełny odcinek z newsów już na moim kanale i subskrybuj, żeby być na bieżąco.